No i słuchajcie, na koniec niespodzianka. Jesteśmy na lodowym biomie, a tak naprawdę na świecie, na którym będziemy grali sobie na sezonie trzecim. Tak, mamy tutaj lodowy biom. Za chwileczkę wam wszystko wytłumaczę. Latam sobie, jak widzicie, na kreatywie. Oczywiście weźmiemy ten świat i wpiszemy ten seed. Będziecie to mieli udokumentowane. Bez ro... Podwodna świątynia. <laughs> O, ty, ja tego nie widziałem, dobra. E, zrobię o tym osobny odcinek. E, właśnie, jak, znaczy osobny, no z tej serii, jak będę, no, wpisywał ten świat, zaczniemy sobie przygodę i tak, tak, i tak, tak. Słuchajcie, dlaczego lodowy biom? Co ciekawe, już na ten seed natrafiłem w maju, oczywiście tego roku. I tak sobie myślałem, kurde, to musi być na sezon trzeci. I słuchajcie, mam taki pomysł. Oczywiście mam bazę całkiem inną, ale wam to opiszę w odcinku sto dwudziestym, czyli w odcinku ostatnim tego sezonu, gdzie będziemy żegnać sezon drugi. No i tak, no i mam pomysł wybudować lodowy pałac gdzieś tutaj. <clears throat> Jako nie taką początkową, tylko wiecie, taką późniejszą bazę. No i w ten sposób tutaj będzie to wszystko wyglądać. Także no. Czekajcie, się wpiszę, jak widzicie już. Czekajcie, nie widzicie, o teraz widzicie, że komendy sobie już wpisywałem. Testowałem troszeczkę Times Day. <clears throat> No i oczywiście sobie tutaj polatamy. I uwaga, mamy ocean, ale niekoniecznie pamiętam, czy to był ten sam seed w maju, ale chyba tak, bo jeżeli, jeżeli się nie mylę, to właśnie była wyspa grzybowa połączona z tym biomem lodowym, chociaż mogę się mylić. Aczkolwiek koło spawnu będziemy mieli grzybową wyspę, co to też jest ciekawe. Oczywiście tutaj całą drogę znam, ale uwierzcie, że nic nie eksplorowałem poza tym kawałkiem wyspy i tam kawałeczkiem tego lodowego biomu. Sam lodowy biom też ma być utrudnieniem. No i coś nowego, prawda? Coś nowego, coś ciekawego. I mam nadzieję, że Wam się to oczywiście spodoba. Sami to ocencie, są takie plany. I no, no właśnie. Też miałem takie małe problemy techniczne, ale ja Wam to wytłumaczę w odcinku sto trzynaście. I <clears throat> no i ogólnie cały plan na bazę na sezonie trzecim Wam wytłumaczę w ostatnim odcinku tego sezonu, w odcinku sto dwadzieścia. Zobaczcie na mojego skina.
No. Tak sobie to wszystko, wszystko, wszystko <laughs> zaplanowałem. Syćko, o, po góralsku sobie wszystko zaplanowałem. Kurde. No. Także ocencie to. Hmm, dobra, już się nie jaram, kurde. Będę odkrywał na w odcinku sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia jeden. Tak. Jest odcinek, kurde, sto dwanaście, sto dwanaście w odcinku. Jeszcze czekajcie na odcinek dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem i kurde dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No. dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Co? Dobra, sześć, prawda? No, także tak to wszystko wygląda. Oceniajcie sami. Lodowy biom, pamiętajcie, na sezonie trzecim i ta wyspa. A wszelkie plany wam wytłumaczę na sezonie kolejnym. No.